Praca polega na sortowaniu, zbieraniu, ważeniu gałęzi, które pojadą w Europę, do Europy na ozdoby choinkowe. Pracuje się dosyć przyjemnie, nie jest to lekka praca. Jak nie pada deszcz, jest bardzo fajnie. Można zarobić dobre pieniądze. Po prostu tak, staram się segregować w lesie od razu na niebieski kolor, to jest bardzo dobra, ma być jakość, na fiolet jest troszeczkę cieńszy, słabszy, gdzie jest dużo szyszek, odrzucamy to od razu pod drzewo, żeby do tego nie wracać, bo za chwilę znowu wrócimy. Staram się układać kubki od największej gałęzi do najmniejszej, tak pi razy drzwi, żeby było tam 5, 5,5 kg, 6 i dopiero później, jak już sobie nawynoszę, biorę wagę i ważę sobie. I tak cały dzień. Takie dobre gałęzie. Nie mogą być za długie, nie mogą być na pewno o takie gałęzie jak te, to już idą na niebieski. Następna. I dwie szyszeczki nie przeszkadzają. Do trzech wkładamy. I układamy sobie od największej, tak jak mówiłem, i w ten sposób. Do fioletu idą właśnie cieniutkie gałązki, które są lekkie, nic nie ważą. A szyszki, gdzie bardzo dużo szyszek, tak jak w tym, musimy niestety odrzucić. Trochę szkoda, bo to też gałąź i też to są pieniądze, no ale takie są normy i tego musimy się trzymać. Czyli jakość też jest bardzo ważna, nie tylko ilość. Musimy dobrze to zważyć, dobrze związać. Mamy tu wagę poglądową, tu mamy elektroniczną, bardzo dokładną, którą sprawdzamy sam co jakiś czas sobie jakoś bundę. Sekator pod ręką, sznurki z kodami. Zakładamy niebieski, czyli ma być dobra jakość sznurka. O, w ten sposób. I teraz będziemy sobie ważyli. Niebieski, ładne gałęzie. Bardzo ładne, śliczne. W międzyczasie patrzę na wagę. Musi być 5,5 kg. Jest 5,5 kg. Patrzę, jest dobrze. Przyciskam, biorę sznureczek i dokładnie związuję to. Zdejmuję z wagi i staram się kłaść zawsze blisko drogi, tam gdzie ciągnik przyjeżdża z przyczepą i chłopcy zbierają. I tak dalej. Zakładam niebieski, fioletowy na tę gorszą jakość, na te cieńsze gałęzie. To są właśnie te gałęzie, takie dużo delikatniejsze, dużo i też musi być 5,5 kg.
Tych gałęzi trochę wchodzi więcej, jak widać, ale jak mamy wagę już, to wtedy znowu wiążemy i kładziemy fioletowe bundy w jedno miejsce, niebieskie w drugie, żeby wozacy, którzy wożą, przyjeżdżają, mieli wygodniej to łatwo pozbierać. Musi być dobrze związana. I o, kładziemy tam niebieskie, tu fiolety wszystkie leżą. Staramy się kłaść obciętymi częściami do ziemi, żeby one mogły wilgoć ciągnąć od ziemi. To by było tyle.